Czy Twój pies może mieć chorobę lokomocyjną? Warto to sprawdzić, zanim wybierzesz się na urlop autem. Objawy choroby lokomocyjnej u psa to niepokój, nerwowe przemieszczanie się w samochodzie, problem z odpoczynkiem, dyszenie Twojego zwierzaka, nadmierne ślinienie się, które może być objawem nudności, czy też nudności i wymioty. Choroba lokomocyjna może minąć i z reguły mija wraz z dorastaniem zwierzęcia. Zdarza się jednak, że nieprzyjemności z nią związane mogą spowodować rozwinięcie się strachu przed podróżowaniem, czyli tak zwany lęk lokomocyjny. W przypadku lęku lokomocyjnego pies może również wymiotować i źle się czuć, jednak przyczyną tego samopoczucia jest już podłoże lękowe. Objawy tych dwóch schorzeń często przenikają się wzajemnie, dlatego warto umieć odróżnić je od siebie. Zatem jak możesz pomóc chorobie lokomocyjnej u psiaka? Zdarza się, że problemy z podróżowaniem są na tyle duże, że warto rozważyć podanie psu preparatów uspokajających. To bezpieczne i sprawdzone produkty, które pozwolą psu lepiej znieść podróż. Jednym z nich jest preparat łagodzący objawy stresu u Twojego psa. Podawany odpowiednio wcześniej skutecznie pomaga psu wyciszyć się, co zmniejsza poziom lęku, w tym również lęku lokomocyjnego. Może zdarzyć się jednak, że problemy z podróżowaniem u psa będą tak duże, że wymagana będzie farmakoterapia, czyli podanie leków zgodnie z zaleceniami lekarza weterynarii. Twój lekarz zaleci odpowiednie dawkowanie dostosowane do wieku, wagi i rasy zwierzęcia. Pamiętaj, nigdy nie podawaj psu cierpiącemu na chorobę lokomocyjną leków na własną rękę. Do zobaczenia w następnym odcinku.